Pierwsza połówka, gdzieś tam jeszcze, jeszcze e, nawiązaliśmy tak e, w miarę równą walkę, e, w miarę staraliśmy się. Szkoda tego, tego momentu, gdzie, gdzie sędzia odgwizdał rzut karny, tak? Troszeczkę gdzieś tam dyskusyjny, mógł odgwizdać, nie musiał. Szkoda tego momentu, do tego momentu e, no gdzieś w miarę, w miarę to jeszcze wyglądało, e, stawialiśmy, stawialiśmy jakiś opór, e, za, zagęszczaliśmy, e, zagęszczaliśmy, obniżaliśmy pole gry, tak, zagęszczaliśmy pole gry, e, graliśmy w miarę blisko siebie. E, no dostaliśmy bramkę z rzutu karnego. No i niestety druga bramka, gdzieś złe zachowanie, złe zachowanie obrońców, e, e, zła asekuracja, piłka prostopadła, dostajemy dwa zero. Troszeczkę e, tak naprawdę nasz cały plan legł w gruzach e, w dwudziestej którejś tam minucie, tak? E, mieliśmy, mieliśmy tutaj e, utrzymać wynik zero zero do przerwy i zobaczyć, jak dalej to będzie wyglądało w drugiej połówce. Wiadomo, że każda minuta nakładałaby dodatkowy stres na gospodarzy, bo to oni tutaj musieli, a nie my, tak? Szkoda tych szybkich, straconych bramek. E, wiadomo, jest e, no, Wigry Suwałki, e, klub z tradycją, jest to inny poziom tak naprawdę, e, inny poziom organizacyjny, inny poziom e, zawodników, e, inna liczba treningów w tygodniu, wszystko się przekłada później na efekt końcowy. My, my tak naprawdę mamy dziesięciu nowych zawodników. Troszeczkę nam kalendarz no, nie dopisał, bo dostaliśmy gdzieś tam dwóch pretendentów do awansu z rzędu, Wissę Szczuczyn, Wigry Suwałki. Eee, mamy dziesięciu nowych zawodników, wiadomo, że na to potrzeba gdzieś tam czasu, żeby, żeby tych zawodników e, zgrać. Druga połówka do, e, stracona też gdzieś tam szybko trzecia bramka, później już kompletna dominacja e, gospodarzy. E, gratuluję, gratuluję zwycięstwa i życzę powodzenia, powodzenia w walce o awans, e, no i awansu, tak? Bo, bo gdzieś e, zasługujecie na to, e, jesteście klubem z tradycjami i, i jesteście na innym poziomie organizacyjnym, tak? Jeszcze raz gratulacje i, i powodzenia.
Na wstępie chciałbym podziękować za gratulacje trenerowi drużyny gości i też gratuluję na pewno ambitnej postawy, bo tak jak trener wspomniał, do momentu straconych bramek drugiej, trzeciej drużyna gości stawa, stawiała opór i, i w obronie niskiej mądrze, mądrze się przesuwała i próbowała, próbowała liczyć na szybki atak. My natomiast uważamy, byliśmy dobrze do tego spotkania przygotowani, uczuliliśmy się i cały ostatni tydzień też pracowaliśmy po to, żeby, żeby przede wszystkim kontrolować te spotkanie już od pierwszych minut, nałożyć odpowiednią intensywność, zdobywać kolejne, stwarzać sytuacje, zdobyć jak najszybciej bramki, kolejne, które gdzieś tam dadzą więcej luzu w grze, spokoju i, i też tak było w drugiej połowie. Na pewno trzeba pogratulować drużynie, bo, bo wykonała kolejny, kolejny krok. Też z tego miejsca chciałbym podziękować kibicom, którzy głośnym, głośnym dopingiem nas mocno wspierali. To było mocno odczuwalne podczas tego spotkania.
Prosimy o pytania.
Kontuzja Kuba Płoszkiewicza, coś poważnego? Bo widać brak jego.
No tak, w pierwszych dwóch kolejkach Kuba Płoszkiewicz nie był do naszej dyspozycji, natomiast jest już w procesie treningowym. W następnym mikrocyklu powinien już uczestniczyć na pełnych obrotach, także powinien być brany pod uwagę też w kontekście kolejnego spotkania.